Witajcie w seversi w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Chrono Trigger. Musiałem jeszcze zwalczyć z Kato pięć jakieś razy, czy cztery, chyba cztery razy, żeby zdobyć tyle srebrnych punktów, aby wal... Tfu, grać w tą grę. L R Y A. Śmiech. I... Boże! O, wreszcie coś bardziej skomplikowanego pokazał. Jeny. O! Nie mam pieniędzy? O, ty. No cóż. Będę musiał trochę posprzedawać rzeczy u Fritza. O, witaj Magus. <laughs> Tak, tak, tarczę i barierę sprzedamy. Miecz demonów sprzedamy. Marzeń sprzedamy. Automat marzeń i Megablast sprzedamy. Ramię magma sprzedamy. To też sprzedamy. To też wszystko posprzedajemy. O nie, pigułkę magii muszę sobie zostawić. Dobra, bariera i z powrotem lecimy zagrać w tą przygłupią grę Beklera. Mam nadzieję, że tym razem będę miał wystarczająco dużo kasę. Wystarczająco dużo, dużo kasy, żeby wygrać e, klon, klon Krona. O Boże, bym się pomylił i znowu lewą rękę dał. Tak. Świetne zdziwienie Magusa. O, pięć, pięć tysięcy G? Tak mało? No trudno. Zanim jeszcze przejdziemy się do domu Severa po klon, To muszę udać się do tego Nu. W dwunastotysięcznym roku przed naszą erą, gdyż chcę się też dowiedzieć, gdzie jest tutaj to diaska Czarny Omen. O, tu jest. Ta muzyczka też jest, też jest świetna. I przejdźmy się. Ostatnia wioska i kupuję. Co tam? Gwiezdny, akustyczny. A zresztą jak e, sobie to zaplanowałem, zamierzam zdobyć najlepszy ekwipunek później w grze, jeszcze przed ostatnią walką. To też przyda się tylko akustyczny na razie. I tyle. Zapraszamy, dobra. I z powrotem do teraźniejszości. Ciekawe, tak właśnie, ciekawe co jest na miejscu tej wioski. Nic, dobra. <laughs> Na przykład jest wioska Medina. Zaraz, a ja jestem ciekaw, co jest w leśnych ruinach. Otóż nie raz, nie dwa doradzono mi, żebym tutaj zaszedł. To świeci jak gwiazda. Żebym tylko nie aktywował jakiegoś questa czy coś w tym rodzaju. Hmm. Dwie skrzynki zapieczętowane magiczną. I nu. Oho. Pieczęć została złamana. Dam wam skarb góry rozkąd. Rozsądku. Po prawej znajduje się broń, która zwiększy siłę. Po lewej znajduje się zbroja, która będzie strzegła waszego życia. Wiesz, czego bardziej potrzebujecie. trzynaście tysięcy minęło tak szybko. Już niedługo się zobaczymy, Baltazarzu. To jest ten Nu? Czyżby? Zobaczymy, czy możemy wybierać tylko jeden ekwipunek. Tak. Więc broń czy... Celuję w zbroję, ponieważ jeden ochrony. Zresztą zaraz zobaczymy, co jest lepsze. Dla porównania. Uuu! Wow. Zobaczmy, kto może założyć hełm Fatum.
Wygląda na to, że to tylko dla Magusa. To też zostawimy hełm Fatum. I zobaczmy, kto ma najmniejszą obronę. <laughs> Okej. Tak. Ponoć jest jeszcze miecz tutaj dla Severa, ale skoro Sever nie żyje, nie będę już... Znaczy, jest szansa, żeby go uratować, prawda? Ale skąd wiemy, że to wykonalne? Hm. I mimo to i tak celuję w najlepszy ekwipunek, więc na razie miecz dla Severa nie będzie mi potrzebny. No to idziemy do... Ląduj! Idziemy do domu Severa, bo... O, kot! Co on tu robi? I... Och, witaj, jak się czuje Sever? Eee, wyśmienicie. Zdrowie go nie opuszcza. Mam nadzieję, że jest grzeczny. Powiedzcie mu, żeby na siebie uważał, dobrze? Proszę pani. Tak, kochanie? Za pani pozwoleniem, czy moglibyśmy tę lalkę pożyczyć? Ależ proszę, kochanie. Ta, dostaliśmy klona. Uważajcie na siebie. Ciekawe, skąd się ten kot wziął. Nieważne, teraz możemy udać się do Baltazara. A właśnie, zobaczmy, co jest na miejscu dzisiejszej gwardii. O, laboratorium szesnaście. I do gmachu Keeper. Gmach Keeper i... Tak, tak, ale nie chcę z... jakoś inaczej nazywać epocha. Otwieramy drzwi. Uiii, Magus lata. Dobra. Baltazar na szczycie śmierci, bla bla bla. Masz być ważny, musi mieć, dobra. Mamy klon, wystarczy. Nadszedł czas waszej wędrówki na szczyt śmierci. To wasza jedyna szansa na uratowanie przyjaciela. Ostatni program, który zainstalowałem w pamięci tej istoty, pomoże wam dostać się na górę. Odsuńcie się. I to, z tego co wiem, e, lalki Poizo. Uruchamiam program. Uruchamiam program i... Uruchamiam program, dobra. Trzy lalki Poizo, które mają nam